Nic specjalnego, tylko zwykła mumia. A, przeklnę cię! Chcę wyssać twoją krew! O, chyba przesadziłam.
Nie jestem pewna, czy to was zaciekawi, ale laska nosi na sobie papier toaletowy. To ty! To jest obciachowe. Papier? Serio?
Co? Jaki papier? Ha, coś ty, to autentyczne bandaże, okej? Nie żaden papier.
Ej, dzięki za papier! Deuce uwielbia dwuwarstwowy.
No, niezłe jest.
Na pewno musi tu być jakiś kostium, w którym będę wyglądać jak potwór. To chyba ze śmierci Kominotaura. Koszmar nocy letniej? Kotołak na gorącym? O! Hej, jak leci? Hej!
Wiedźmy to nie potwory. Potworom nie wolno uprawiać żadnej magii. Uparty, zwyczajny człowiek!
Na jeden semestr! Gdzie wisior mamy? Instynkt? Żart! Jeśli tu nie pasuje, nigdzie nie będę pasować. Może ten czar wymaże moją dziwaczność i będę już normalna, z normalnymi przyjaciółmi. Narka Straszyceum.
Jak tu obchodzić Halloween, kiedy już się jest potworem? Czy widzisz to? Księżyc mnie w wilka zmienia. Ze mną choć wyć, nie masz nic do stracenia. Kły ostrzymy, wzywam wampiry. Chodźcie tu bliżej, ja was nie ugryzę. Prąd i energię w sobie mam, w tańcu dziś się ponieść dam. Poczujcie mój czar, poczujcie ten vibe. Słodka gorzka, mówię to co chcę, bezszelestnie skradam się. Zaskoczy cię nasz wybór masz, psikus lub cukierek. Sobą bądź, odważ się w końcu dziś. Wybór masz, psikus lub cukierek. Sobą bądź, odważ się, za mną idź. Dyniowy lampion w mroku blasku nam doda. Baw się i śmiej, w końcu noc jeszcze młoda. Duchy, czaszki, straszne przejażdżki. Nie chowaj się, zbędne tu wszelkie maski. Więc nie czekaj, razem ze mną tańcz, straszne opowieści znam. Jeśli chwilę mi dasz, poczujesz ten vibe. Cukierki tylko w głowie mam, Więc zabawy odkryj smak, zaskoczy cię nasz. Wybór masz, psikus lub cukierek. Sobą bądź, odważ się w końcu dziś. Wybór masz, psikus lub cukierek. Sobą bądź, odważ się, za mną idź.
Noc potworów.
Dalej potwory.
Niech zobaczą nas!
Chodźmy więc już czas! Tu Clawdeen szybka, że aż strach. Rozwiąże w mig największy strach.
Tu Drak, nieśmiertelna wciąż, nie martwię się, gdy popełnię błąd.
Tu Frankie, uczę się szybko, bo, bo w moich żyłach wciąż płynie prąd.
Tu Cleo, nie zatrzymasz mnie, bo mam królewską krew i nie kłamię.
I nie kłamię. Luna jestem, chronię wszystkich, nigdy nie zawodzę bliskich. To potworów czas. Wybór masz, psikus lub cukierek. Sobą bądź, odważ się w końcu dziś. Wybór masz, psikus lub cukierek. Sobą bądź, odważ się, odkryj swą wyjątkowość. Wyjątkowość.